Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Far Cry trzy. No i kontynuujemy naszą wspaniałą plum przygodę Hop. Hmm. No i co? Co ja zapowiadałem? W tym odcinku ruszamy, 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 ruszamy tutaj. Na ten maszt radiowy, gdyż chcę sobie trochę, trochę tutaj e, odblokować, odblokować, odblokować y, miejsc, które mogę tutaj zobaczyć na mapie. Będzie mi dużo łatwiej wtedy grać. Będę wiedział co i jak. Ale zobaczcie, tutaj ta, ta, ta wyspa nie jest już taka słodziutka i kolorowa. Jest troszkę mniej. Ktoś tutaj jechał. Tam jest ten maszt radiowy, okej. Na wszelki wypadek. Czuję, że zaraz będę musiał chyba zainwestować sobie w parę rzeczy. Jak tam stoimy z plecakiem na łup? Ulala. dwadzieścia pięć. Fiu, fiu. Tutaj, dobra. Okej. Okej. Pięknie. Eliminacja. Tylko za nich już jest naprawdę dużo więcej expa. To są już najemnicy Hoyta. W tamtym kierunku, tak? W tamtym. Gdzie ja, co, gdzie ja leżę? Lezie, leżę, le... Lezę. Pff.
Czekajcie, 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 czekajcie. Rozkminę mam. Co to jest? Łe. Kruki. Znaczy kruki, sępy. Chciałem, że jakieś inne dziadostwa. Hmm. Trafione! Dobra, no co... Ja teraz nie przyszedłem polować, to bez przesady. No kurczę. Ten pies by mnie zaatakował na stówę. Dlatego postanowiłem, że go trochę zdejmiemy. Tak troszeczkę. Dobra, nie widzieli mnie. Kolejna wyspa najeżona po prostu. Tym razem nie ludźmi Vaasa, tylko Hoyta. No dobra, sorry za tego laga. Już, proszę. Świnki tu macie w tym parku. Hm. Niczego nie widzę. Ale to nie znaczy, że nikogo tutaj nie ma. Jeżeli ktoś będzie, sobie go obcykamy z góry. Okej. A, właśnie, przed odcinkiem zauważyłem, że mamy chyba wszystkie e, pojazdy odblokowane tutaj. Już korzystaliśmy z każdego, jaki tylko jest możliwy. Okej. Taktyka z C S A. <laughs> Shit. Jeszcze raz. Coraz ciężej jest po prostu tutaj. Nie, tutaj nie widzę żadnego delikwenta. Tam jest obóz.
Okej, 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 jesteśmy. Dobra. This way. Cholera, to jest pierwszy maszt, maszt, gdzie nie wiem po prostu jak iść. Holender. Nie, nie, nie. J- Jason, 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 easy. Easy, easy, easy man. O kurde. Nie mam zamiaru na razie pytać sama o Hoyta. Ja po prostu chcę... Chcę to przeżyć. Cholera. Dobra, jest. Uff, udało się. Teraz to już pardicho damy radę. Mhm. Z góry sobie najlepiej wszystko poobserwować. Trzeba by nic się tutaj nie napatoczy zaraz na nas. Słyszę ewidentnie ludzi Hoyta. Są, okej. Okay. No dobra, e, hop. Kolejny maszcik. Tutaj jakiś kurczę wiatraczek jest. O, tutaj te roleczki. No i obozik malutki. O, i próba rakiet. Przyda się. Dobrze wiedzieć. Oh, come on, guys. Fuck. Ścięło. Ajajaj. Patrzcie, przedmiot kultu jest tuż pod nami. Uśmiech, kolego, uśmiech, uśmiech. Wow. Świetne, świetne. Dobra, lecimy po ten przedmiot kultu.
Tutaj mamy lekarstwa. No dobra. Nie mogę się przestawić, że teraz oni tu są na żółto ubrani. Dobra, nie kapnęli się o tamtych. Czekajcie, sprawdźmy, gdzie to jest. Czy to jest niżej jakoś, czy... Hmm. Czekajcie. Bardzo nisko. <laughs> Dużo niżej. Mm, shit. Bawcie się w wyginięcie. Chociaż to nie, to nie wy. Hmm, hmm. Jak się tutaj... Jak się tam można dostać? Co ty, Jason, tak zmieniasz tą broń? A, czekajcie. Jaskinia jakaś? Możliwe. Tak jest. Jest jaskinia. Dobra, dajmy się tutaj. O kurde. Ale Jason, ja nie mogę ciągle tej Lizy zrozumieć. Coś ty zrobił. dwadzieścia dwa. Przedmioty kultu. Znalezione. Zadowolony. Ach, cholera, jest mewa. Dobra, mewa zabita. Tutaj ja jestem ciekawy, czy ja dostanę jakiegoś achievementa. Jeśli... What the... Trawa to była, spokojnie. Fuck. Wyczaił mnie. Teraz się ścięło, serio? No już, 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 Far Cry.
Pięknie weszło. Ale z nimi to jest zabawa po prostu, jak trzeba ich zabijać, kurde. Eee, no dobra, zrobimy taki myk. Dwa obozy. Chodźmy tutaj, uzupełnij, am-, uzupełnimy amunicję. I ruszajmy na pierwszy obóz. Tylko pięć stówek, okej. Czekajcie, sprzedajmy coś. Szybka sprzedaż. No, sto sześćdziesiąt, nie? To się przyda. Mhm, okej. Zrobiono. E, tutaj już, e, no i trzysta metrów stąd. O cholera, to jest na drugim brzegu. Obóz ludzi Hoyta, okej. Jak się stąd wychodzi? Nie ma żadnej dziury tutaj. No dobra. Powiedzmy, jestem strasznie ciekawy. Muszę, muszę uzbierać tą kasę na, na tą broń, która, ta, tą zmodyfikowaną. Tutaj gdzieś jadą. Zeźmy ich od drugiej strony. Myślę, że powinniśmy dać sobie radę. Myślałem do niedzieli, nie? Na takiej samej zasadzie zaraz może to wyjść. Zrob-, zróbmy to po cichu. Przedmiot kultu. Dobrze. Epicko, epicko. Przedmiot kultu. Przez przypadek na niego wpadliśmy nawet. O, ho, ho. No, no, no. A więc okej. Przypomina mi się od razu pierwszy Far Cry. Pierwsze spotkanie jakimś takim obozem. Jest i ciężki. Obawiam się, że na tym to się nie skończy tutaj. I że będziemy musieli kombinować bardziej. Nie, w sumie może być i tyle.
Pięknie. Słodziutki hedzik. Oso potencjalny nasz e, przeciwnik, który mógłby nas wykryć, właśnie leży. Teraz robota tylko w naszych rękach. No okej. Mam cię.
Man, I'm worth more than this bullshit.
Dobra. Dead body. Jednego gościa widzę nie wykryliśmy. Tu, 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 tu. Jest, zobaczmy, jaki jest ciężki łomot. Pięknie. Shit, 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 shit. Jakie oni mają tutaj karabiny. Dobra.
We'll be there in thirty ticks.
Fuck. Po cichu mówili.
We're inbound from the south.
Pierdziele. Koniec. Teraz tutaj. Kolejni.
We're coming in from the north.
Dobra, nadchodzą, nadchodzą. Ostatni tutaj. Czy jeszcze ktoś? Jeszcze są. Dobra. Epicka jest ta broń. Kurde. Świetnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Uff. Udało się. Było ciężko, ale dzięki tej broni sobie poradziliśmy. Widzicie, jaka ona jest szybkostrzelna? Kurde. Naprawdę, nie mam pytań.
Mam rozkminę, czekajcie. Mam ogromną rozkminę. Sorry, jeżeli to trochę zajmie. No ale przecież robimy to wszystko dla fanu, prawda?
Son of a bitch!
Son of a bitch, to będzie za chwilę, chłopaki. Przeszukajmy to wszystko.
Hello, brother.
Yo.
They will not be taking this outpost back.
Chyba zaraz nie będzie hello brother. Zaraz będzie son of a bitch! Motherfucker! To się założę, że tak zaraz będzie.
Taking care of jobs on the bulletin board would help us greatly.
Wait and see.
A, mamy umiejętność, okej. Czekajcie, co by, co, co by tutaj rypnąć? To ja już praktycznie nie wiem. Dobra, to.
We'll be safe again.
Co się stało? Wyluzuj, ziom. Będą fajerwerki.
Holy shit! Watch your fire.
Myślę, że trzy starczą. A więc nagrajmy pięknie jebnięcie.
Wait and see. We will be safe again.
trzy, dwa, jeden, go!
Fuck me!
Co ja znowu? Co ja wam znowu zrobiłem? Ja tylko w niego rzuciłem, ej. Sorry, że was tak wybijam tutaj, ale wy zaczęliście. <laughs> Dziecko się bawi. Dziecko się bawi, a wy mu nie pozwalacie. No wiecie wy co? Ja tylko w kolegów rzucam C cztery, no. Eee, Okej. Tutaj. Amunicja za sześć stów. Kurde, nie wyrabiam na kasę. Nie wyrabiam na kasę, ewidentnie nie wyrabiam. Nie wiem skąd wziąć w ogóle hajs na to wszystko. Dobra.
Kiedyś narzekałem za dużo, a teraz będę narzekał, że za mało. Eee, pirat, ile? trzysta siedemdziesiąt pięć, dobra, chętnie. Teraz to już dla kasy będę wszystko robił chyba. Gdzie? trzysta dwadzieścia metrów, trzysta dwadzieścia metrów powiedzmy. Czemu jak? Okej. Zostałem w ciula zrobiony teraz chyba, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Dobra, czy w pobliżu będzie na mojej drodze jakiś przedmiot kultu? Nie, nie będzie. Dobrze. Zrozumiałem. A, i tak w ogóle muszę wam powiedzieć. Mam pięćdziesiąt siedem procent gry. To jest, powiem wam, no... Postęp, postęp. Szczerze, tak naprawdę mógłbym to w kilka odcinków już skończyć, ale nie chcę. W żadnym wypadku nie chcę. Takiej zabawy, no co wy, no proszę. Ale jest list. Okej. Nie, nie, nie. Dobra, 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 dobra. Patrz, tak, tak, tak. Okej. Dobra, grubo. Grubo tutaj mamy. Okej, musimy się... Nie chcę, żeby mnie wykryli. Mówiłeś coś, Norris? Weźmy sobie apteczkę. A, kurde, jeden z nich to jest... Pytanie, czy to jest on? Jest. Poszukiwany martwy. Spoko. Dobrze, to dobrze z hajsem stoimy teraz. Po tej robocie.
Okay, nothing to it, right?
A, chętnie go sobie tak zdejmę tutaj. R P G, szmato. Co? Okej, rozumiem. Lubię R P G, ale nie, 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 nie. O, jest. Zagubiony list. Ile zagubionych listiku, liścików potrzeba do kolejnego... Broń modyfikowaną dostaliśmy. Słuchajcie. Co? Tanto. To jest nóż. Zamiast naszą maczetę byśmy mogli używać tanto. Hmm, hmm, hmm. Pokażcie to. Jezu, ja nie wyrobię na kasę. No dobra. Broń modyfikowana jaka? Hmm. Jednak nie. Broń do walki wręcz. To jest to. Spróbujmy, wypróbujmy to, nie wiem. No w sumie. Słuchajcie. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się. Pozdrawiam. I na razie, no cóż, do, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Idziemy potem dalej walczyć. Na razie, trzymajcie się i hej!